Moi drodzy, piękna przemowa pana Aleksandra Fiergija. Cieszymy się, że są takie stowarzyszenia, że są tacy ludzie. I raz jeszcze, moi drodzy, przypominając także policji i wszystkim przechodniom, my tutaj jesteśmy dla nas, dla was, dla przyszłości tego naszego kraju, czyli młodych, młodego pokolenia, naszych dzieci, wnuków, bo chcemy godnie, przede wszystkim w godnych warunkach pracy żyć. I ja z tego miejsca przypominam, że Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla przyszłych pokoleń, dla funkcjonariuszy mundurowych jest także nasz Związek Zawodowy Wolność i Godność. Także odsyłamy, bo moi drodzy, razem musimy próbować tym szaleńcom wyrwać tą pałeczkę z ręki. I jedną z takich partii walczących, warczącej wręcz na to, co wyprawia się w tym Sejmie, w tym cyrku, gdzie rząd polskojęzyczny, rząd warszawski za wszelką cenę zaprzedaje polską gospodarkę, wolność Polaków, klękając, pełzając przed Unią Europejską, a przede wszystkim pozwalając na to, aby doprowadzić do upadłości gospodarczej, ekonomicznej naszego narodu, zapadłości służby, zapaści służby zdrowia, drastycznego obniżenia poziomu edukacji w szkołach polskich naszych dzieci, a przede wszystkim około 200 tysięcy nadmiarowych zgonów. I moi drodzy, cieszę się, że reprezentuję tutaj także Konfederację Korony Polskiej, która jest organizatorem tego wydarzenia i cieszę się, że są z nami także nasi koalicjanci, partia Korwin, i bardzo proszę o zabranie głosu wiceprzewodniczący na Okręg Warszawski, pan Leszek Burchardt. Wielkie brawa, moi drodzy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Niezmiernie się cieszę, że pomimo, że jest środek tygodnia, zaczęliśmy tutaj o 15, a jest naprawdę mnóstwo ludzi i mnóstwo ludzi przyszło tutaj, żeby zaprotestować, pomimo tego, że cały ten projekt tego rozporządzenia nasi rządzący próbują przemycić tylnymi drzwiami, jakby w zupełnie atmosferze, gdzie opinia publiczna zajmuje się zupełnie innymi rzeczami. Pomimo tego jest tutaj tyle osób i bardzo mnie cieszy. Muszę wam powiedzieć jedną rzecz, że historię tworzą właśnie tacy ludzie, zdeterminowani. My pokazaliśmy, że od prawie 3 lat w tej jednej kwestii, w kwestii segregacji sanitarnej i walczenia z tą pseudopandemią, tak? Bo wiemy, że środki, które były tutaj przez te lata nam serwowane, były absolutnie nieadekwatne do zagrożenia, bo zagrożenie nie było takie, o jakim nam mówili. I my tutaj od blisko 3 lat wszyscy walczyliśmy.
Przede mną przemawiało mnóstwo różnych przedstawicieli różnych organizacji, stowarzyszeń, fundacji, związków zawodowych. Coraz bardziej się organizujemy, działamy coraz sprawniej, jesteśmy zdeterminowani. To nie jest taki krótki, słomiany zapał, który zaraz przechodzi, tylko to jest naprawdę zdeterminowane działanie, które musi się powieść. Teraz kolejni przedstawiciele kolejnych jakby grup społecznych. Przed chwilą właśnie przemawiał pan żołnierz, tak, mundurowy. Przedstawiciele kolejnych grup zawodowych i społecznych zaczynają się organizować i przede wszystkim zaczynają współpracować między sobą. To doprowadzi do tego, że na pewno damy radę zwyciężyć. W takich krajach jak właśnie Niemcy wspomniane, Kanada, Australia, Holandia, Francja, oni doprowadzili do dużo większej segregacji, do olbrzymiej segregacji sanitarnej, do olbrzymiego zamordyzmu. U nas w Polsce przez te działania ta segregacja miała ułamek tego, co się działo w państwach zachodnich, w Kanadzie, w Australii, w Niemczech, we Francji. To był ułamek i dalej, i niezmiernie cieszy mnie to, że jesteśmy tak czujni, że w momencie, kiedy tylnymi drzwiami próbuje się przemycić projekt tej uchwały, zebrało się nas tutaj tyle i wszyscy protestujemy. Zebrali się ludzie z wielu miast Polski i tutaj Justyna Socha mówiła o kolejnych wydarzeniach, które się toczą. Przy takiej organizacji, przy takim zdeterminowaniu, przy takim zapale na pewno uda nam się ich powstrzymać. I z tą myślą chciałem wam zostawić. Dziękuję za uwagę.